Lubawicz to kontrowersyjny odłam judaizmu. Grupa Chabad Lubawicz ma znaczne wpływy w większości krajów na świecie. Członkowie Chabad Lubawicz z prezydentem Ukrainy, tutaj z prezydentem Stanów Zjednoczonych, a tutaj przewodniczący Chabad Lubawicz w Polsce odpala świece chanukowe w polskim Sejmie. Rabin Owadia Josef powiedział, że wszyscy ludzie innych wyznań, w tym też Polacy, powinni usługiwać Żydom. Były minister spraw zagranicznych Izraela stwierdził, że Polacy wyssali antysemityzm z mlekiem matki. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski jest Żydem. Żydówką jest również żona prezydenta Polski, Agata Duda. Organizacje żydowskie wyceniły wartość utraconego majątku Żydów w Polsce na dwieście trzydzieści miliardów dolarów. Co ciekawe, amerykański rząd popiera izraelskie roszczenia. Najbliższym sojusznikiem Izraela są Stany Zjednoczone. W U S A działa niezwykle silne proizraelskie lobby, które jest w stanie wpłynąć na wszystkie strony polityczne. Izrael rozważa przesiedlenie Palestyńczyków do Europy. Premier Netanyahu miał się już kontaktować w sprawie tego projektu z europejskimi przywódcami. W Warszawie na ulicy Idzikowskiego siedem przez dziewięć mieści się palestyńska ambasada. Być może dlatego izraelscy politycy kierują wobec Polaków uszczypliwe komentarze, ponieważ Polska uznaje istnienie państwa Palestyny, a większość państw zachodnich tego nie robi. W strefie Gazy mieszkają potomkowie uchodźców, którzy opuścili swoje domy podczas konfliktu izraelsko-arabskiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Judaizm ultraortodoksyjny jest odłamem judaizmu. Ludzie go wyznający odrzucają zdobycze współczesnego świata, uważając, że należy się od świata odgrodzić i pozostać w izolacji. Służby bezpieczeństwa mogą zatrzymać osobę na okres do sześciu miesięcy bez postawienia jej zarzutów. Bez sądu, bez sędziego, bez dowodów, bez procesu. Nazywa się to zatrzymaniem administracyjnym. W niektórych przypadkach osoba zostaje wypuszczona po sześciu miesiącach i natychmiast po opuszczeniu zakładu karnego ponownie zostaje aresztowana na kolejny okres sześciu miesięcy. Bez pozwolenia zbieranie wody deszczowej z własnego dachu w Izraelu jest nielegalne. Władze mogą monitorować i regulować zużycie wody, gwarantując sprawiedliwą dystrybucję i zrównoważone zarządzanie tym bezcennym zasobem, wydając licencję na gromadzenie wody deszczowej. Policja może cię tam zatrzymać i poprosić o wizę bez podania przyczyny. Nie możesz zawrzeć związku małżeńskiego w Izraelu z Żydem, jeśli sam nie jesteś wyznania mojżeszowego. siedemdziesiąt trzy przecinek pięć procent ludności Izraela to Żydzi, natomiast dwadzieścia jeden procent to ludność arabska. Rothschildowie to międzynarodowa rodzina Żydów, związana z bankowością i finansami.
Być może jest to najbogatsza rodzina na świecie. Firmy bankowe należące do rodziny Rothschildów były pionierami międzynarodowych finansów w okresie industrializacji Europy. Odegrały kluczową rolę we wspieraniu systemów kolejowych na całym świecie. Finansowali między innymi rządowe projekty. Jednym z nich był kanał Sueski. Według niektórych źródeł majątek rodziny może być warty nie miliardy, a biliony dolarów. Mossad to agencja wywiadowcza Izraela. Jest to prawdopodobnie jedna z najlepszych lub najlepsza agencja wywiadowcza świata. Mieli oni w swoich szeregach agenta, któremu obce państwo zaoferowało stanowisko ministra w rządzie. Był nim Eli Cohen. Izrael jest oficjalnie jedynym demokratycznym krajem na Bliskim Wschodzie. Jednak Palestyńczycy nie mają tam prawa głosu. Wybory, w których jedna trzecia mieszkańców nie ma prawa głosu, nie mogą być uznawane za demokratyczne. Poziom życia w Izraelu jest znacznie wyższy w porównaniu z większością krajów regionu. Średnia pensja wynosi tam ponad jedenaście tysięcy złotych. Mur bezpieczeństwa to system fortyfikacji zbudowany z inicjatywy Izraela celem ochrony izraelskich obywateli przed mieszkańcami zachodniego brzegu Jordanu. Ogrodzenie to jest wyposażone w czujniki wykrywające intruzów. W murze znajduje się sześćdziesiąt pięć przejść, ale jedynie dwadzieścia siedem z nich jest dostępnych dla Palestyńczyków. Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości określił konstrukcję muru jako sprzeczną z prawem międzynarodowym i nakazał jego wyburzenie. Tą samą opinię potwierdziło Zgromadzenie Ogólne O N Z. Izraelski Trybunał Sprawiedliwości orzekł wtedy, że budowa muru jest zgodna z prawem międzynarodowym. Badanie ankietowe, którego wyniki opublikował The Jerusalem Post, wykazało, że aż siedemdziesiąt dwa procent Palestyńczyków doświadczyło nieprzyjemności ze strony izraelskich strażników muru. Budowa muru spowodowała utratę prawie dziesięć procent ziemi uprawnych Palestyńczyków. W dwa tysiące szóstym roku sześćdziesiąt siedem procent palestyńskich rodzin żyło na granicy ubóstwa. Ziemia Izraela była święta dla Żydów od czasów biblijnych. Według Tory ziemia Izraela została obiecana Żydom przez Boga jako ich ojczyzna. Nadzieja i pragnienie powrotu na Ziemię Świętą jest głównym tematem żydowskiego modlitewnika. Żydzi żyjący w diasporze mieli odwieczną ambicję powrotu do Syjonu i ziemi Izraela. Pierwsza ich duża fala nowoczesnej imigracji na ziemię Palestyny miała miejsce w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku, druga zaś w pierwszej dekadzie dwudziestego wieku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Liga Narodów przyjęła projekt utworzenia brytyjskiego mandatu Palestyny. W owym czasie większość mieszkańców Palestyny stanowili muzułmańscy Arabowie, a jedynie w Jerozolimie mieszkało większe skupisko Żydów. Trzecie i czwarte fale imigracji ludu wyznania mojżeszowego miały miejsce w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Podczas nich do Palestyny przybyło sto tysięcy Żydów. Do czwartej fali imigracji doszło w latach czterdziestych, I wtedy przybyło na Ziemię Świętą około dwustu pięćdziesięciu tysięcy Żydów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku brytyjski rząd wycofał się ze swoich zobowiązań w mandacie Palestyny i oświadczył, że nie jest w stanie rozwiązać konfliktu izraelsko-arabskiego. Jerozolima miała zostać międzynarodowym miastem pod nadzorem O N Z. Strona arabska jednak nie zaakceptowała tego pomysłu. czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku ogłoszono powstanie niepodległego państwa Izrael. Polska niemal od razu uznała nowo powstałe państwo. Izrael to jedyny kraj na świecie, gdzie dla kobiet również istnieje obowiązek służby wojskowej. osiemdziesiąt lat temu w Polsce mieszkało około trzech milionów Żydów. Obecnie jest ich nieco ponad tysiąc. Jerozolima to miasto trzech wielkich religii. Wiara w jednego Boga łączy tu judaizm, chrześcijaństwo i islam. Istnieje tam prawo powrotu stwierdzające, że w Izraelu osiedlić się może każdy, kto udowodni swoje żydowskie pochodzenie. Palestyńczycy do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku stanowili osiemdziesiąt dziewięć procent ludności w Palestynie. Turyści odwiedzający Izrael muszą wiedzieć, że publiczne rozmowy polityczne są zabronione. W Izraelu obowiązuje obowiązkowa służba wojskowa, do której młodzi ludzie muszą przystąpić po ukończeniu osiemnastego roku życia. Jom Kippur to po hebrajsku Dzień Pojednania, uważany za jeden z najświętszych dni w religii żydowskiej. Wydarzenie to obejmuje dwudziestopięciogodzinny post. W tym czasie nie można jeździć samochodami, a ulice są puste. Większość izraelskich kelnerów żyje z napiwków, a nie z rzeczywistych zarobków. Oznacza to, że w tej części świata dawanie napiwków jest powszechne. Hodowla świń na izraelskiej ziemi jest nielegalna. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku uchwalono prawo zabraniające hodowli świń. W Izraelu niedozwolone jest publiczne okazywanie uczuć. Zachodni brzeg, w tym wschodnia Jerozolima i strefa Gazy, to dwa regiony, w których zamieszkuje znaczna część ludności palestyńskiej. Prawo nieruchomości w Izraelu opiera się na prawie osmańskim. Imperium Osmańskie kontrolowało ten region do tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Prawo rodzinne również opiera się na prawie osmańskim, zatem nie ma małżeństwa cywilnego. Zawrzeć związek małżeński można jedynie w obrębie własnej religii. Niedziela jest dniem roboczym w Izraelu, ale większość ludzi nie pracuje tam w piątki. Koty nie są tam zwierzętami domowymi, a na ulicach żyje ich setki. Średni wiek ludności Palestyny wynosi zaledwie dwadzieścia lat. Dla porównania średni wiek populacji Monako, najstarszego kraju na świecie, to pięćdziesiąt pięć lat. Połowa całej populacji Palestyny to diaspora. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku populacja Palestyny wyniosła pięć milionów trzysta tysięcy ludzi.
Jednak całkowita populacja Palestyńczyków wynosi około dziesięć milionów. Przez ostatnie pięćdziesiąt lat Izraelczycy wypędzali Palestyńczyków z ich ziemi. Na zajętych terenach tworzyli swoje osiedla. Strefa Gazy jest niewiele większa od Krakowa. Gęstość zaludnienia jest tam jedną z najwyższych na świecie. Mieszka tam dwa miliony sto tysięcy ludzi. Izrael jest jedynym krajem, którego językiem narodowym jest język hebrajski. Autobusy w całym Izraelu mają tabliczki cytujące fragment biblijny. Powstaniesz przed starszymi i okażesz szacunek starym. Firma Microsoft zatrudnia w Izraelu więcej pracowników niż gdziekolwiek na świecie na mieszkańca. Larry Fink, założyciel jednego z największych międzynarodowych funduszy inwestycyjnych świata, jest Żydem. Jego spółka zarządza aktywami o wartości dziesięciu bilionów dolarów. Telefon komórkowy, technologia poczty głosowej i oprogramowanie antywirusowe zostały opracowane w Izraelu. Premier Benjamin Netanyahu został oskarżony o korupcję w związku z przyjmowaniem kosztownych prezentów, takich jak drogie cygara. Według raportu budżetowego z dwa tysiące dwunastego roku biuro premiera wydało dziesięć tysięcy szekli na lody, czyli około ośmiu tysięcy złotych. Izrael jest jedną z zaledwie trzech demokracji na świecie bez skodyfikowanej konstytucji. Izraelczycy przestrzegający szabatu mogą wykupić ubezpieczenie samochodu, które nie obejmuje sobót. Izrael ma największą na świecie koncentrację firm z branży zaawansowanych technologii i startupów. Ma najwyższy na świecie wskaźnik przedsiębiorczości wśród kobiet i osób powyżej pięćdziesiątego piątego roku życia. Największym na świecie hurtowym centrum diamentów jest Izrael i większość szlifowanych i polerowanych diamentów na świecie pochodzi właśnie z tego kraju. Izrael był także pierwszym krajem, który przyjął proces Kimberley. Jest to nowy międzynarodowy standard certyfikujący diamenty jako wolne od konfliktów. Twórcy największego przekrętu finansowego trzeciej Rzeczpospolitej, czyli oscylatora A R T B, uciekli do Izraela. Według mediów współwłaścicielem A R T B był Izraelczyk Meir Bar. Oszukali oni polski system bankowy na czterysta dwadzieścia milionów złotych. Większość Żydów została wypędzona przez Rzymian z Izraela w siedemdziesiątym roku naszej ery. W Izraelu mieszka dziewięć milionów trzysta tysięcy ludzi. Na całym świecie żyje czternaście milionów sześćset tysięcy Żydów. Jezioro Galilejskie jest najniżej położonym jeziorem słodkowodnym na ziemi. Powierzchnia lądowa Izraela obejmuje łącznie dwadzieścia dwa tysiące kilometrów kwadratowych. Dla porównania stan New Jersey jest o niemal pięćset kilometrów kwadratowych większy. Chociaż izraelscy rolnicy stanowią jedynie cztery procent siły roboczej, Izrael produkuje dziewięćdziesiąt pięć procent własnego zapotrzebowania na żywność. Niedobór wody jest tam ogromnym problemem.
Zazwyczaj w Izraelu deszcze występują od kwietnia do września, padając nierównomiernie w całym kraju. Izrael jest w dużym stopniu uzależniony od importu ropy. Zaopatrzenie kraju w ropę naftową pochodzi głównie z krajów byłego Związku Radzieckiego. Ropa transportowana jest rurociągiem Baku-Tbilisi-Cejhan lub rurociągu B T C, łączącego Morze Kaspijskie z Morzem Śródziemnym. Kraj rozpoczął wydobycie gazu ziemnego z własnych złóż podmorskich w dwa tysiące czwartym roku. Według niektórych źródeł Izrael może posiadać arsenał nuklearny. Izrael nigdy oficjalnie nie zaprzeczył ani nie przyznał się do jego posiadania. Narodową potrawą Izraela jest falafel. Większość Żydów mieszka obecnie w Izraelu i U S A. Prezydent Izraela wybierany jest tam na siedmioletnią kadencję. W Izraelu znajduje się najniższy punkt na ziemi. Morze Soli znajduje się czterysta trzydzieści osiem i pół metra poniżej poziomu morza. Rekord ilości wytwarzanych śmieci został ustanowiony w Ejlacie w dwa tysiące jedenastym roku. Było to trzy przecinek trzy kilograma dziennie na osobę. Poczta izraelska posiada specjalny dział listów do Boga, w którym odbierane są wszystkie listy docierające do Jerozolimy z całego świata.